Cześć! Dzisiaj witam Was w takiej wersji letniej. Dzisiaj bardzo mocno słońce świeci i razi mnie, więc nie jestem w stanie na Was normalnie patrzeć, ale to nie o mnie chodzi, tylko o mój ogród. W końcu e, postanowiłam Wam nagrać, jak wygląda mój ogród. E, powiem tak, idealnie nie jest, widzicie, jeszcze mamy górki do rozplantowania ziemi na ogrodzie, e, ale już jest lepiej niż było wcześniej, więc Wam dzisiaj pokażę, jak e, obecnie, czyli który dzisiaj jest siódmego czerwca, mam nadzieję, że uda mi się w tym tygodniu ten film zmontować, wygląda mój ogród. Ja mam na imię Marta i zapraszam Was na kolejny film z serii Pipilotka w ogrodzie. Tutaj mamy małego pomocnika, który właśnie czasami mnie powstrzymuje przed nagrywaniem, bo po prostu nie mam kiedy. Od razu mówię, że u mnie nie jest idealnie, u mnie nie jest czysto, bo, bo ja taka po prostu jestem. Tu mam właśnie różne y, ogródkowe przybory, bo nie jest mi wygodnie je chować, wolę je mieć na miejscu, ale już Wam pokazuję taki y, właśnie, jak wygląda moja szklarnia nieposprzątana. Ale popatrzcie na te pomidory. Te pomidory, o Jezu, pająk. Te pomidory to są, zaraz Wam powiem, bo mam tutaj po dwa sadziłam zazwyczaj Oxheart, czyli bawole serca i wyglądają tak. A tutaj, tu macie też pomidorki. A tutaj między pomidorami są sałaty. Tutaj mi rośnie ożarowski, już popatrzcie, jaki piękny. E, tu mam red pear, ale coś mi się z nimi dzieje. Może ktoś mi będzie w stanie powiedzieć, bo pytałam na grupie i nikt nie był w stanie mi powiedzieć, o co chodzi. Coś je bierze. E, tutaj jeden listek jest tylko zainfekowany, reszta rośnie normalnie, więc nie wiem, czy to... No nie, nie jestem w stanie... Oglądałam różne e, filmy, e, różne, nie filmy, tylko zdjęcia zarazy i nie wiem, o co chodzi. Jak widzicie, ja prowadzę na sznurkach, mąż mi tutaj zrobił takie e, linki. Uważaj! Witek właśnie wpadł w pomidorę, wdep, e, wdepnął w bazylię, ale dobra. Tutaj zaczynają się, tu mam ze sklepu i coś mi tu zaczyna, nie wiem, rosnąć na dwa pędy. Ja pilnuję cały czas, ale jakoś się rozszedł, także e, nie wiem. Tu mam te dwa ogórki, to są w ogóle ogórki, pomidory, które same się zasiały, już tutaj w marcu rosły. E, I to są koktajlówki najprawdopodobniej, bo tutaj rosły koktajlowe i tutaj mi się posiały te ogórki. Tu mi się ułamał koktajlowy, dlatego jest taki malutki. A tutaj black cherry fajnie już rośnie. A o tych nie mówiłam, to są ze sklepu takie czekoladowe jakby pomidory. Tu mam black cherry, już fajnie kwitną, już pierwsze owoce będą niedługo. A tutaj koktajlowe, tylko nie wiem, czy żółte, czy czerwone. Tutaj mam wszędzie zasadzane z rozsady bazylię, popatrzcie, jak fajnie. To jest bazylia, który, którą włożyłam, to był obskubany krzaczek ze sklepu. Mam tu bałagan, Bo jednak... E, co ty tam mały robisz? Dobra, wszystko w porządku. Bo jednak priory... Nie wiem, jak to powiedzieć po polsku, to jest takie fajne słowo po angielsku. Wybieram priorytety, tak to powiem, i po prostu robię to, co akurat uważam za stosowne. Tutaj kolejna bazylia. Tutaj roślina rzekomo odstraszająca nornicę. Powiem Wam, że odkąd ją zasadziłam i dałam też taką pończochę z sierścią psa moich rodziców, jest lepiej, już mi tak nie ryje. Tu mam jednego ogóreczka szklarniowego długiego, zobaczymy, co z tego będzie. Tutaj wyszedł pomidorek, zostawię go. I tu mam papryki. No, miałam w planach, bo tylko mi wyszły papryki takie ze sklepu podłużne i e, długie. Widzicie, tam nawet widać. Tu jest taka długa papryczka. To są papryki słodkie, zwykłe, nie jakieś ostre. Chciałam więcej tych papryk, ale potem jakoś nie było czasu, więc zrezygnowałam. I zobaczymy, ile będę miała plonów w tym roku. Jeżeli chodzi o bazylię, to ja sama jestem w szoku, jak bazylia z jednego, popatrzcie, to jest jeden pęd, potrafi się rozkrzaczyć. Pokażę Wam dalej, jeżeli... Czekajcie, muszę zobaczyć, co, co syn robi. Dobra. Jeżeli... Um, e, znaczy no, pokażę Wam, e, jak będą wyglądać za miesiąc na przykład, jakie to są krzaczory. E, I jak pachną, dotknęłam tylko tego krzaka, to jest cudowne. Ja będę miała tyle pesto do zrobienia w tym roku, bo ja tych bazylii bardzo dużo posiałam. Pytacie mnie często, co to za włóknina. To jest włóknina, biowłóknina z owczej wełny. E, tutaj widzicie, jaka wielka papryka. Też je trochę trzymam na sznurkach, a tu mi ktoś oplątał. Nie wiem, czy to się samo zaplątało, czy któreś dziecko e, sobie tutaj urzędowało. Trochę są omdlałe, bo ja wczoraj nie zdążyłam podlać. Dzisiaj, jak wrócę z pracy, będę musiała podlać. Tu jest faworyt. Te faworyty pomidor są bardzo niskie. O, cześć kolego. Uważaj na bazylię. Tutaj y, pomidor, który y, nie wiem jaki, po prostu y, wziął i y, no nie miałam, pomieszały mi się nasiona i niektóre po prostu nie miały, uważaj misiu, y, nie miały y, nazwy. Tutaj kolejny faworyt, tutaj ożarowski, a tutaj jest pomidor, który mi się wysiał y, w doniczce fikusa y, dębolistnego. I zobaczymy. To będzie jakiś wielkoowocowy, to nie będzie jakiś koktajl. O, widzicie, tu mam wilka, to go od razu urywam. Muszę właśnie trochę pochodzić i pourywać wilki, bo coś dużo ich jest. A tutaj sobie zasiałam, papa, zasadziłam e, małego takiego karłowego pomidorka. A mówię, zostawię jednego szklarnię i bardzo dobrze zrobiłam, bo popatrzcie, idziemy tu. Tutaj dwa stały na dworze. I nie wiem, czy to, że są w pojemnikach, czy to, że były na tym zimnie, które było takie okropne. Widzicie, jakie są fioletowe? To one strasznie wyglądają. Dopiero teraz mi zaczynają e, fajnie e, kwitnąć i rosnąć. Zobaczymy, co z nich będzie. Tu mam e, te mm, bambusy sobie zamówiłam.
Ale nie mam czasu ich posadzić, bo się okazało, że muszę mieć jakieś, w jakichś osłonach je posadzić, bo korzenie się bardzo rozrastają. I one czekają, aż mi mąż w wiadrach takich dużych wytnie dna i będą posadzone z przodu domu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Sałatę tutaj miałam lodową, muszę tutaj właśnie wsiać coś jeszcze. Jednak żałuję, że więcej lodowych nie posiałam, bo wolę lodowe od masłowej. Idziemy teraz na dwór. Tu mam marchewki, które czekają na przerwanie. Już się trochę poprzerywałam, dzieciaki pojadły sobie, ale no widzicie, tutaj też trzeba trochę poplewić, chociaż było gorzej. Tu mam aż tyle groszków. Z groszkami w tym roku była masakra. Jeszcze dzisiaj wyrwałam jednego, bo coś go podgryzło od spodu, więc nie wiem w ogóle, co to będzie z tymi groszkami w tym roku. Tu mam miejsce po szpinaku, jeszcze nie zostało e, zaadaptowane. I sałaty, ta mi się bardzo podoba. Takie ma fajne liście. A tutaj posadziłam pomidorka, taki wielki wilk gdzieś mi się znalazł, tak go przegapiłam. I czekam, może się przyjmie, chociaż no <laughs> wygląda marnie. Mogłam go najpierw wsadzić do wody i ukorzenić. Tu ogóreczki, ogóreczki fajnie sobie rosną. Tak w dwóch rzędach je posadziłam, żeby tutaj po prostu tutaj całe, żeby całe zarosło. Eee, tu mi się bazylia przebiła, bo miałam ją tam za tą deską posadzoną. Tu jakaś fasolka, to chyba jest pnąca, zobaczymy. Tu mi mama lubczyk dała, bo mój się zmarnował w tym roku. Też już fajnie rośnie. Tu też zasadziłam taką sklepową bazylię, ale dużo gorzej sobie radzi niż ta w szklarni. Tu jest e, roślinka, która niby ma odstraszać krety i nornice, a tu mam trochę rukoli. I tak teraz ja mówię, mój ogródek to jest jeszcze nie jest efekt końcowy moich działań, dlatego na razie to jest tak prowizorycznie. Powiem, że w zeszłym roku było gorzej. Tu mam posadzone e, cukinie, które czekałem na wyplewienie i mój mąż musi mi tu obkosić, bo nie zdążył ostatnio jak kosił, więc tu czeka plewienie, ale powiem Wam, że mam taką ziemię, że się bardzo fajnie plewi, zwłaszcza jak jest taka lekko wilgotna. E, dobra. Tu w zeszłym roku miałam też posadzone różne rzeczy. Tu rosły słoneczniki, tu rósł lubczyk, który mi się właśnie zmarnował. Tu miałam e, tą pietruszkę naciową, ale w tym roku postanowiłam nie utrudniać pracy koszeniowej mojemu mężowi. Tu mam trochę e, kukurydz, ale też nie wszystkie. Te są z rozsady, te są z rozsady. A tutaj jeszcze posiałam, zobaczymy, czy coś z nich wyjdzie. Buraczki też do przerwania, ale jest ty. Tu jestem. No halo. Jest tyle mszyc, tyle mrówek, popatrzcie, no. Że ja muszę podziałać tu coś, bo mnie to denerwuje. Ale nie tak, nie na brzuszku. Coś ty. No, a tam mi się posiały, ja myślałam na początku, że to fasolki mi się posiały z zeszłego roku, bo tu miałam fasolki, a to po prostu tutaj się przewrócił słonecznik i się słonecznik zasiał. Tutaj przesadziłam, też jeszcze do wyplewienia, um, szpinak nowozelandzki. Um, I się przyjął gdzieniegdzie, bo zaraz Wam pokażę, tylko, a pokażę Wam od razu, bo tutaj w cebuli y, sobie posiałam y, koperek, za którego też się już mszyce biorą, jest masakra.
Ale też mi po prostu się wysiał w zeszłym roku szpinak nowozelandzki i ja próbuję go przesadzać, tu też trochę przesadziłam, no bo jednak te cebule by mogły tutaj być same, bo im to na pewno trochę przeszkadza w rośnięciu. Tu mam cebule różne i te brązowe i e, czerwone, bo ja bardzo lubię. A tu mam fasolkę szparagową po przejściach. Boże, ile jej nie wyszło, to po pierwsze. Po drugie, jak już, e, ja już dosia-, dosadzi, dosiałam, więc te są już e, jakby druga tura. Ale powiem wam, tak kochanie, no dobrze, ładnie rzucasz. Nawet te, które tak z tymi liśćmi najpierw właściwymi nie powychodziły, jakoś sobie poradziły. Ja nie wiem jak to, tutaj była taka, to była ta chyba na początku, ona nie miała prawie w ogóle liści, a jakoś sobie poradziła. A tutaj, no super. A tutaj, popatrzcie, tak mało ich wyszło kolejnych. Tak. No super. Będziecie słyszeć, ja teraz mam taki etap z moim małym, że po prostu zawsze muszę reagować na jego <laughs> mówienie. On jeszcze nie umie mówić dobrze, a już muszę po prostu zawsze powiedzieć tak, super, fajnie. To popatrzcie, tutaj cały rząd zasiałam, wyszły trzy, tutaj cały rząd zasiałam, wyszły cztery, trzy też. Ała. Dobra, muszę zrobić przerwę, bo muszę ratować syna. Dobra, tutaj jeszcze na terenie budowlanym mam truskawki. Złamałam się i znowu posadziłam truskawki do pojemników i już żałuję, bo nie jest za fajnie. Dałam też hydrożel, nie wiem, czy za dużo go nie dałam. Było kilka truskawek, teraz zaczynają coś kwitnąć, ale nie wiem. Chyba to nie był dobry pomysł. Dobra, idę dalej po trawniczku. Tu mam trawy, ostnicę chciałam dać teściowej, jeszcze nie dałam. Tutaj, to jak to się nazywa? No super! E, u nas na to mówią śmierdziuchy. Zapomniałam nazwy. E, no i tu mam klonik, który kupiłam w Biedronce. On mi trochę marnieje. Ja go muszę wysadzić do ziemi, tylko po prostu nie miałam miejsca. Nie wiedziałam, gdzie go wysadzić. I na razie go tak, e, wiecie, trzymam tutaj, ale on marnieje, więc trzeba będzie coś zrobić. Chodź tutaj, misiu, nie idź tam. E, tu mam malinki. Staram się plewić regularnie. Muszę tutaj zrobić w końcu takie miejsce, że wy, y, oddzielić je i po prostu porządnie wyplewić i przykryć czarną włókniną. Tu mamy zbiornik na wodę. Sama nam się z wody gruntowe zbierają i też z rynien. Mamy do podlewania cały czas. No i tu też mam malinę, ale tu teraz tak zarosło. Nie wiem, czemu mój mąż mi tutaj nie obkosił. Nie zdążył chyba. Piękne pokrzywy na gnojówkę jeszcze są. Muszę właśnie y, przecedzić tą, co mam i nową robić. Tu będą żółte maliny i zwykłe też. Także też do przeplewienia. A tutaj popatrzcie, tu się wysiał słonecznik i popatrzcie, ile mszyc. Ile tu jest mszyc. Tu rośnie ta komosa, też na tej komosie pełno mszyc. To jest nasz taki, to nie jest kompostownik, bo to nie jest prawilnie wszystko uprawiane. To będziemy, rozplantujemy po prostu tą ziemię, e, bo będziemy podwyższać trochę teren, więc pod, pod ziemię damy to, tą, co tutaj są te górki i e, mam nadzieję, że to jakoś e, się zniknie. No jest dużo pracy, ale w porównaniu z tym, co było w zeszłym roku, możecie sobie zobaczyć w zeszłym roku, jak to wyglądało. Wituś, gdzie jesteś?
Ech, jak to wyglądało, to i tak uważam, że jest super. Ja w ogóle lubię, wiecie, działać na zasadzie eksperymentu. Na przykład tutaj teraz e, w tych donicach miałam supertunię, ale te donice się zaczęły rozchodzić i wyglądało to brzydko. Więc ja te supertunie przesadziłam do porządniejszych donic i mi została ziemia. Tylko to jest ziemia z hydrożelem. Więc włożyłam bazylię, żeby tu mieć, bo mamy już taras. <laughs> Więc włożyłam to, żeby mieć na tarasie. I powiem Wam, że puszczają nowe listki, więc może coś z tego będzie. Dobra, to idziemy dalej. Tutaj właśnie mam ziemię do wyrównania. Tu mam różne drzewka owocowe. Gruszki, tutaj czereśnie już zaczynają się czerwienić, także jesteśmy bogaci. Co się stało? Upadłeś? To chodź, idziemy oglądać poziomki. Poziomki, tu jest jabłoń, bardzo fajne jabłka i rękloda, ale w tym roku jest mało owoców na ręklodzie. No i tutaj też znowu mi zarosło. No, o nie, jeszcze są poziomki, ja nie wiem, jak ja ich nie widziałam. E, już mam takie dość fajne wielkości borówki. Tą przesadziłam na wiosnę, więc no niezbyt jej się to spodobało. Ale tutaj taki wielki krzak, tutaj patrzcie ile owoców. I tutaj, tu mam malwę, ale zżerają je ślimaki. Ja trochę pozbierałam tych ślimaków, ale teraz e, już nie mam cierpliwości. Tu mam poziomki, siałam z córką w zeszłym roku. Miałam też jedną sadzonkę, więc też była jedna sadzonka e, włożona ze sklepu. No i tu sobie podjadamy. To jest do wyrzucenia. Czarna porzeczka. Miałam wspaniałe czarne porzeczki, ale w tym roku mszyce je pokonały. Ja popryskałam olejkiem nim i coś im to pomogło. I też na, chemią też pryskałam, ale potem drugi raz olejkiem nim z płynem do mycia naszej i wodą. I no już nie ma tych mszyc, ale no już ucierpiała roślina. A takie fajne, czasami te e, czarne porzeczki naprawdę były wielkie. Tu mam piwonię, która mi znowu słabo kwitnie, więc będę się doszkalać na ten temat. Wiciu! Gdzie jesteś? Tutaj mam e, malinojeżynę. Wspaniały owoc, naprawdę są pyszne. E, idę dalej. Tutaj sobie zasiałam kwietną łąkę. A tutaj puszczam groszki pachnące. I muszę sobie właśnie zasiać nowe albo wykiełkować i potem włożyć, żeby mieć przez całe lato. Zobaczymy, jak będą ładnie pachnieć. No i tutaj się tworzy klomb. Ale... A dobra, widzę syna. No wow! E, tutaj właśnie będzie czarna włóknina i będzie kora na razie. I tutaj właśnie chcę posadzić te na próbę te pa, e, mm, bambusy tutaj, żeby mi tak fajnie szumiały. Zobaczymy, czy dadzą sobie radę. Tu mam ostnicę, jak widzicie. Mm, myślałam, że to lepiej będzie wyglądać, no ale dobra, niech sobie rośnie. To są z moich siewek w zeszłym roku. E, hortensja z e, z Biedronki. Ja nie umiem w hortensję, więc to jest też taka metoda prób i błędów. Mam zakwaszający nawóz. Tutaj podsypuję też fusami z kawy. Zobaczymy. A tu mam goździki, też w zeszłym roku siałam i w tym roku dopiero będą kwitnąć. Zobaczymy, czy będą fajnie wyglądać. A i tutaj to, nie wiem jak to się nazywa, ale to sobie też kupiłam w Biedronce za jakieś pięć złotych. Miałam jeszcze tę gipsówkę i ją wyrwałam, przesadziłam, nie przyjęła mi się. A tak chciałam mieć gipsówkę, żeby mieć do bukietów, ale moja mama chyba ma. A wyjęłam ją, bo już ja już tu miałam położoną tą włókninę, ale teraz jest ta akcja z tymi bambusami, więc musi poczekać. No a teraz moja duma, moje supertunie. To są moje studniowe supertunie. Studnia też jest do przemalowania. Tylko czasu brak. No te są piękne. To są dwie włożone do takiej donicy. I one są, one były włożone w maju. Ja w kwietniu do mnie przyszły, ja je zamawiałam przez internet w styczniu. Zapłaciłam za nie, więc już zapomniałam o nich i potem przyszły. A tutaj na parapetach kupiłam sobie takie doniczki z nawadnianiem, bo chciałam porządne, twarde i tylko takie były i fajnie. No o, dzisiaj trzeba wody dolać. Tylko te były przesadzane raz i dlatego e, może trochę mniej obfite są na razie, bo je przesadzałam z tych brzydkich doniczek i dobrze, bo tamte doniczki były za duże. Trochę za... Miałam je posadzić po trzy, a posadziłam po dwie i mi nie chciały wylewać się z tych donic, a te się zaczną w końcu wylewać. Myślę. Tutaj kolejne. Fajne są, bo ich nie trzeba obrywać, żeby kwitły obficie. No, ale no i tak trzeba, bo żeby ładnie wyglądało, nie? A tutaj właśnie muszę doniczkę dać, bo mam doniczkę. Tutaj sobie lobelię kupiłam w jakimś supermarkecie i goździki i taką kompozycję zrobiłam. Tu mi zostało supertuni, więc to tak wygląda. Idziesz ze mną? Chodź. Tutaj sobie sama zrobiłam wianuszek wiosenny. Już idziemy do domu, czekaj. Tutaj znowu mi została, więc dałam trochę za mała doniczka, ale spoko. Na razie sobie radzi. I ostatnia taka. Także tak to wygląda, proszę Państwa. No i myślę, że na tym zakończę mój ogródkowy vlog, film. Tutaj widzicie, jeszcze mamy kostkę niepołożoną, ale już sam taras robi taką robotę, bo codziennie rano sobie wychodzimy przed przedszkolem i sobie chwilę tam jesteśmy, czy dzieci są, ja idę otworzyć szybko szklarnię, więc już w porównaniu z tym, co było w zeszłym roku, to jest naprawdę duża różnica. Okej, czekajcie, przekręcę na siebie, bo po co ma, macie widzieć ziemię. Okej, ja tu z moim asystentem, dlatego tak idę. Oj! Przepraszam cię, jeszcze raz. No, daj. Dobrze, ja tu z moim asystentem idę, dlatego tak mi jest e, ciężko mówić. No i to by było na tyle, tak wygląda mój ogródek. I nie ma truskawek. Idealny nie jest, ale słuchajcie, już jadłam zupę e, z botwinki, jedliśmy. E, znaczy ja jadłam, bo <laughs> reszta nie, niezbyt jest zainteresowana na takimi zupami. Pesto z bazylii już było dwa razy, e, szpinak jemy, także Super, dzisiaj właśnie zaraz pozbieram koperek do zrobienia obiadu, e, pulpecików w Thermomixie i tak to się u nas kręci. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję, zostawcie polubienie, napiszcie, jak tam w Waszym ogródku i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmie. Pozdrawiam Was serdecznie, pa!